Kurwa, ziomuś, mocno. <laughs> Jaki mord? Co? Jaki typ, kurwa.
A, udało się.
Co on odjebał? Jeszcze w rękę mu podał, siemanko.
<laughs> Z tyłu śmigiełko.
Chyba ogon od helikoptera leży tam.
Patrz, nawet platynę za to dostałem.
O to, man. O, ja dostałem?
<laughs> Asen, miałeś rację.
1 400 000 o chuj. O chuj. Ale grubo. Dawaj jeszcze jedna taka misja i kupuję B11.
Po co ci ta B11? Przecież to gówno. To jest burdel na kółkach.
Pierdalaj. <laughs> Dobra jest, ja bym chciał samolot mieć fajny.
Fajny samolot to kup se.
Beluma. O, wystąpił błąd podczas próby dołączenia do sesji, elo. Wiem, a napad możesz zrobić z ziomkiem jednym i się... Jakby mnie do tego.
A,